Dzisiaj przechodzę przez jedną z największych metamorfoz w moim życiu. Znajdujemy się w Warszawie, a za kilka dni mamy festiwal ekipy. I ja postanowiłam, że właśnie przed tym festiwalem ekipy chciałabym zmienić całkowicie swój wygląd, żeby po prostu zrobić na was wrażenie, na tych osobach, które będą na festiwalu. No i nie ukrywam, że metamorfozę zaczynamy od zmiany włosów. Oj, zamknięte. Co jest?
Jest, jest, jest.
A nie! Trzeba było mocniej tknąć, ale się jaram.
Było co? Grzywkę chcesz mieć jaśniej i chcesz mieć bardzo dużo tego jasnego przy grzywce.
Tak, żeby był taki biały niemalże, nie? Szary bardziej.
Dobra. I to ma być równy trójkąt z przodu.
Dobra, słuchajcie, wraca Fausti wersja biało-różowa i mocno jest to, że dosłownie te włosy będą też takie długie, nie? Nie mogę się doczekać efektu e, końcowego. Trochę czasu nam tutaj zajmie to wszystko, ale myślę, że będzie super. Draco Malfoy is back! Tylko tym razem do Warszawy. Ej, słuchajcie, jak to wygląda, ale wiecie co, to, to może być w ogóle nowa moda za kilka lat. Mamy przody e, rozjaśnione, bo oczywiście potem będziemy je tonować na chłodniejszy odcień. To nie wygląda też tak źle. No może odcień trochę przez te żółte, ale to nie wygląda naprawdę źle. Możemy zostawić tak, jak chcesz. <laughs> Słuchajcie, ja, ja w ciągu dzisiejszego dnia będę przechodziła przez kilka zmian. Będziecie mogli obserwować, jak te włosy się po prostu niesamowicie zmieniają. Że zaraz do was wracam. Nie! Powtórz proszę to, bo mi to nie przejdzie przez usta.
Nie no, przepraszam, ale znalazłem pierwszego siwego włosa i chciałem po prostu zakomunikować, że gratulacje.
Że jest? Ej, mega dziwne uczucie, muszę napisać to do kogoś. Bo mi jest tym źle aż. Także kochani, zapraszam na kanał nadawczy. Teraz jestem po prostu Lucius Malfoy. Wcześniej był sam Malfoy, teraz jest Lucius. Wow, ten kolor jest dowalony! Jakby aż mnie przytkało troszeczkę. Kochani, jesteśmy po koloryzacji, mega mocno to wygląda, jestem podjarana, ale dosłownie zajęło nam to calusieńki dzień, bo jest godzina prawie dwudziesta chyba, albo dziewiętnasta coś. I wracamy tutaj jutro na przedłużanie włosów, a w międzyczasie będziemy robili też kilka innych rzeczy, ale na dziś to jest koniec, jeżeli chodzi o włosy, no i jutro wracamy i przedłużamy, no bo jednak chciałabym, żeby były dotąd, mega się jaram i widzimy się jutro. Ej, dobra, generalnie powiem tak, wychodzę i teraz patrzcie, co się dzieje. Nie będzie osoby, która się nie, spo- nie, nie spojrzy.
W autobusie ludzie, no.
Ale mi dziwnie, ej, ale naprawdę powiem wam, aż mi dziwnie z tym, że mam takie włosy, bo nie jestem już przyzwyczajona do tego, że będę aż tak się rzucała w oczy, a z drugiej strony jeszcze jutro je przedłużam, więc one w ogóle będą dużo, dużo lepiej wyglądać. Ale póki co widzę na sobie side eye. Słuchajcie, bo przed nami nie dość, że przedłużanie włosów, fajna sesja zdjęciowa, no jeszcze trochę innych aktywności, ale to już widzimy się jutro na spokojnie. No i kochani, witam was w kolejnym dniu w Warszawie. Mamy godzinę, słuchajcie, no prawie piętnastą. Taką rzeczą, którą bardzo chciałam zrobić w związku właśnie z festiwalem, bo na tym też się opiera cały ten odcinek, jest coś, co po tym festiwalu mi już zostanie ze mną na zawsze. I oczywiście jestem bardzo wdzięczna za wszystkie prezenty, które przynosicie na meet and greety i tak dalej, ale na przykład ja wolę, żebyście przynosili coś, co przyda się na przykład komuś innemu. Stąd też nasza akcja zbiórka karm i różnych rzeczy dla schronisk. A z racji tego, że festiwal jest dla mnie jednym prawdopodobnie z najważniejszych koncertów w moim życiu, to chciałabym po prostu mieć pamiątkę z tego dnia. Jestem niesamowicie wdzięczna, że to dzięki wam dzieją się te koncerty, że nas słuchacie, oglądacie, że mogę spełniać marzenia i stwierdziłam, że bardzo bym chciała, żeby każda osoba, która będzie na moim meet and greetie, mogła wpisać się po prostu do takiej księgi gości. Także chodźcie, lecimy do sklepu i szukamy takiej książki, takiego albumu, który w ogóle chciałabym też sama jakoś tak festiwalowo ozdobić. Twarda okładka, mi się marzy po prostu taki, jak wiecie, z amerykańskich po prostu filmów, taka księga ogromna gości po prostu. Ło, fajny kubek. O dobra, ja w ogóle jakby chodźmy po prostu, bo ja zaraz kupię wszystko, ale nie to, co trzeba. Jezus, patrz, to jest taka księga. Ej, dobra, jak, jak ja jeszcze wiadomo, naklejki w ogóle, ale ma sto dziesięć kartek, czyli wychodzi na to, że faktycznie per strona, per osoba. Ej, biorę to. I teraz koncepcja w głowie na to, jak to ma wyglądać. Kuba, jesteś mężczyzną, jak myślisz, czym to, czym to się maluje?
Ciężkie pytanie, no.
To jest jakiś materiał, więc wydaje mi się, że farba wchłonie się w środek i nie będzie widać żadnego koloru na tym. I ja i teraz przekminiłam jedną rzecz. Cały festiwal i cała jego wizualizacja obiera, opiera się na takim właśnie książce, taką jak macie w Stanach, gdzie jak otwieracie książkę, to są w środku zdjęcia absolwentów. I całość festiwalu przecież opiera się właśnie na takich instaxach, jakby to była książka ze zdjęciami absolwentów. Więc ja chyba w ogóle chciałabym zrobić coś takiego, że pierwsza strona jest stroną okładkową, gdzie jest właśnie moje zdjęcie takie. I jest na przykład podpisane Faustyna Fugińska, Fausti, lat tyle i tyle, rocznik ten i ten. I po prostu z przodu meet and greet i data. Ale nie będę zanudzać Was dalszymi zakupami, więc w czasie jak szukam inspiracji, przenieśmy się do hotelu i robienia albumu. Dobra. Ja stwierdziłam, że chcę tutaj napisać taką czcionką amerykańską festiwal ekipy, ale z racji tego, że chciałabym, żeby ta czcionka była równa, to oczywiście też mam linijeczkę i zrobimy to moimi umiejętnościami. Tutaj mamy osiem literek, przerwa co pół centymetra. Tu musi wjechać, słuchajcie, mocna matematyka, ale rozkminię to. Obiecuję, że dam radę i to rozkminię sama. Czyli półtorej centymetra tu, potem pół centymetra przerwy, półtorej centymetra znów. Ej, ale zakup linijki był bardzo, bardzo dobrą rzeczą, wiecie? No i tak jest trochę krzywo.
Nie przemyślałam tego jeszcze pod jednym względem, że nie mam na przykład gumki i tego nie zmyję już teraz. Ale przecież się pod spodem się tasiemkę przyklei i będzie elegancko. Także kochani, pozwólcie, że mi to troszeczkę zajmie, nie będę do was gadać, bo ja się tutaj chcę skupić po prostu stricte na prostych obliczeniach matematycznych, tak? Upgrade sytuacji. No nie wyszło to tak najpiękniej, jakbym chciała, przyznam szczerze, ale w każdym razie pierwsza strona wygląda w ten oto sposób. Moim zdaniem całkiem cute, jeszcze wiadomo, dojdzie napis festiwal ekipy, trochę tutaj tasiemek więcej i tak dalej, i tak dalej. No ale jak na książkę, którą mam, wiecie, mieć do końca życia, to jest spoko. Została mi też do zrobienia cała ta, ta strona, na której po prostu będzie naklejka z moim zdjęciem i tak dalej, i tak dalej. Ale słuchajcie, lecimy teraz na przedłużanie włosów. Dzień drugi, tym razem przedłużanie i ja już się nie mogę doczekać, także zaczynamy przedłużanie. Kochani, słuchajcie, ten moment, w którym e, po prostu przerzucam włosy do przodu. Wow, ej, to wygląda mega dobrze! Dobra, aż tak się nie spodziewałam, że to będzie mocno wyglądało. Ale wyglądam dosłownie jak jakaś artystka taka latino i mogę sobie tak... Oh, ale będzie super na festiwalu teraz.
No. No, zastanów się, czy byś nie chciała troszeczkę dłuższy.
Co?
No, że delikatnie podciąć je tak jakoś.
Nie no, tak, ja myślę, że dotąd.
A, o, super.
Na prosto.
Super.
Robimy to! Tak prezentuje się efekt finalny. Ja jestem zachwycona, są rewelacyjne. W ubiegłym roku miałam krótsze białe przody i nie podobały mi się, wyglądały na zniszczone też. Teraz po prostu wszystko wygląda pięknie. Ja nie mogę się doczekać, jestem ciekawa, jak wam się będzie podobało. Mamy godzinę dwudziestą czwartą, słuchajcie, więc my lecimy do hotelu i jutro o ósmej wracamy do Krakowa, gdzie będziecie mogli zobaczyć już reakcję innych na włosy. Witam was, kochani, kolejnego dnia i słuchajcie, nie ma obiecanej reakcji ekipowiczów, ponieważ przez to, że wyciekły TikToki z eventu, na którym byłam, gdzie już wszyscy zobaczyli, że mam różowo-białe włosy, stwierdziłam, że nie ma sensu nagrywania ich reakcji, a przedłużone włosy po prostu zobaczą już jutro na festiwalu na żywo. Ale teraz jesteśmy u Oliwki i słuchajcie, będziemy robić make-up oraz sesję zdjęciową z Kasią i Chris dzisiaj też będzie moją stylistką i przy okazji Chris jest też moją stylistką w ogóle na tych ostatnich koncertach wszystkich, więc dzisiaj będziemy też dopinać stylówkę, w której będę jutro na festiwalu, także lecimy z makijażem. Crazy, co? Wyglądam jak nie ja w ogóle.
Oliwka zawsze powoduje tak, że ja się czuję najlepiej w makijażu i tylko ona spośród wszystkich makijaży, tak jak kiedykolwiek w życiu mnie malowały, sprawia takie cuda.
Dziękuję.
You're the best. Ale też y, Oliwka dobrze zna już nas, wie co lubimy, na co może sobie pozwolić, to też jest super.
Tak, ale też was czasami przekonuję do jakichś takich dziwactw.
Ja na przykład przyznam szczerze, że ja na przykład mam teraz tak, że bardzo mocno zastanawiam się nad tym, czy całkowicie tych brwi na przykład nie pofarbować i nie zrobić sobie takiej metody rzęs, jaką mam obecnie. Kochani, sesyjka, jeszcze druga stylowa jak się uda i zdążymy, w co wątpię, ale może. I naprawdę bardzo mocno myślę nad zostawieniem sobie już takiego looku. To co, próbujemy? Yeah! Let's go to the beach, each. <laughs> Już skończyliśmy foty, możecie zobaczyć na moim Instagramie. A teraz lecimy robić przymiarki dosłownie też z Chris na e, festiwal ekipy, ponieważ Chris robiła mi też stylowy na poprzednie dwa koncerty i teraz lecimy właśnie zobaczyć ten finalny look. Dobra, kochani, słuchajcie, kończymy przymiarki dopiero teraz na festiwal. Ech, no i let's go. Nie wiem, jak oceniacie całość?
Fajne, dużo lepiej z tymi spodniami niż z tamtymi, a ja chcę zobaczyć różowe ogólnie spodnie.
Lepiej z tymi czarnymi, no. Tak.
Zostawać w różowych, co myślimy?
Ja bym, ja bym została w różowych. A weź się wystaw mnie tutaj bardziej. No, według mnie też różowe.
O, nice.
Kochani, tak się prezentuje fit. Mamy nadzieję, że nie wyjdzie z tego Young Leosia. Dzięki! Niestety człowiek nie uczy się na cudzych błędach. Całość zobaczycie na kanale ekipy.
Latareczki poprosimy.